Ohayo mina watashi wa Lukitakino, dzisiaj zagramy sobie już drugi odcinek z gry Patapon trzy na P C ta w polskiej wersji językowej. Ojoj, dobrze. Dużo się nie działo ostatnio, jak tutaj byłem, bo nic nie zrobiłem. Tutaj mamy koszary, które sobie sprawdziłem. Tutaj odpalamy sobie klasy pod A. Pod X cofamy, pod Z klikamy na, jak X. Do, miecz. Miecz snu, magiczny miecz, który zadaje przeciwnikom obrażenia i ich usypia. Jedno paskudne cięcie i dobranoc. Ciekawe. Hełm. Lodowy hełm. Hełm, który magicznie sprowadza lodowaty śnieg z górskich szczytów. Znacznie zwiększa obrażenia od ognia. Obni- Zmniejsza. Już zwiększa byłoby trochę bez sensu. I tarcza. Lekka. Standardowa tarcza. A nie, ja, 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 ja chcę to. Magiczna tarcza zimna niczym lodowiec. Chroni właściciela przed ogniem. Nie ma płomienia dość, dość gorącego, by pokonać jej straszliwy chłód. Chroni przed zapaleniem. Gardła? Wiecie co, ja bym chyba zostawił tak, bo ten Taterazai dziwnie wygląda w tym hełmie. Obrzucająca włócznia. Ciężka i mało subtelna. Z wyglądu broń, której prawdziwą wartość poznasz w boju. Pomoże ci strącać wrogów jak pionki. Okej. Hełm. Tobie dam hełm. Hełm, który magicznie sprowadza lodowaty śnieg z górskich szczytów. Znacznie zmniejsza obrażenia od ognia. To już przeczytaliśmy. Miecz, tu nic. Hełm przeczytaliśmy, nie bierzemy. Tar- albo mu dajmy hełm, żeby coś miał przynajmniej. Yy, łuk. Ognisty łuk. Łuk, którego zapalające strzały zmuszają nieprze- nieprzyjaciół do, yy, do rozpaczliwej ucieczki. Hełmów nie mamy. Okej. Jak na razie to tyle. Zbrojownia. Nic tu nie sprzedajemy jak na razie. Nic nie mamy. Główny obelisk. I zaczynamy poligon pataponów. Poligon pataponów. E, majestatyczna góra sięgająca chmur zdaje się doglądać poligonu dla pataponów. Patapony dostają nagrody za sumienne, za sumiennie wykonany trening na każdym ze stanowisk. Naprzód atak. Naprzód pata pata patapon, atak pon pon patapon. E, opanuj te dwie podstawowe komendy i przekonaj się, jak daleko z nimi zajdziesz. Sugerowany poziom pierwszy. Nagroda drewniana skrzynia poziom pierwszy. To zacznijmy. Tej nocy spoczniemy. Eee, o, to... Te, tego nie czytałem. Hatapon maszeruje do przodu na komendę pata pata patapon. Hatapon szykuje się do ataku na pon pon patapon. Dostosuj odległość armii do odwro... O, dostosuj odległość armii od wrogów. Obserwuj pozycję Hatapona. Hatapon może atakować? Pata pata patapon naprzód, pon pon patapon do ataku. Przekonaj się, jak daleko zajdziesz, nim minie czas. Przygotuj się.
Czy on, czy on mówi imiona tych trzech tych? Łucznika, Throwera i Meleya? Tarczownika, no. Nie wiem, coś mi się tak wydaje. Co, on, on, on coś mówi, ale go nie słucham. Wy, wy, wy widzicie, co on mówi. Wybaczcie, że czasami nie będę czytał tych nowych tekstów, po prostu czasami ich nie będę widział. Bo się będę skupiał na komendach. A i na dole mamy opis komend, co robią. Naj, naj, jesteśmy najlepsi. O nie, uciekłeś, bandyto. A myślałem, że cię powalę. Znaczy, umówmy się szczerze, na Taterezeju nie, nie powalimy. Jak na razie. Bum. Niby ma obrażenia spore, ale na, na tych nie ma co. Na, tutaj po prostu trzeba iść do przodu. Ale nas zablokował. Bandyta jeden. Dobrze, idziemy dalej. Ciekawe, jak daleko zajdziemy. Dobra. Bum. Dobra. piętnaście sekund, trochę mało. O, drewniana skrzynia przynajmniej. Poziom drugi. U, to więcej niż mamy. Tu możemy... A. Możemy oddalić, znaczy w drugą stronę ekran, znaczy... No wiecie, o co mi chodzi. Możemy manipulować ekranem trochę. Jak w Terrarii. Z itemem. O, powaliliśmy go! Hihi! Strzałą. O kurde. Oj, dostaliśmy srebrną. Wow. Dwie srebrne. Kozak. Dojdziemy do tego? Nie dojdziemy. Ach, niestety. Aj, zabrakło. Ajajaj. Tak mało. Tak mało zabrakło. Najgorzej. A fajne drzewa. Takie pataponowe. Misja wykonana. Wow. Jo, jak tam ptaków było. Dobrze. Poziom pierwszy. Co dostajemy? Tarcza oka. Hełm błyskawicy. Róg... Co? Lodowy róg P L. Co oznaczają te skróty? Decydująca włócznia P L. Oraz miecz snu.
No to nasza pierwsza misja została wykonana. Naprzód atak, czas gry, dwie minuty trzydzieści sześć sekund, zdobyte doświadczenie. Okej. Tonjinkan. Tak, on, on mówił ich ten. Skarby. Łupy. Okej, czyli standard taki. Weź ekwipunek. Do... Podrasuj wygląd i możliwości swojej armii dzięki ekwipunkowi. Zawsze pamiętaj o najnowszych włóczniach, hełmach i innych e, fajnych przedmiotach. Ulepszaj swój sprzęt dzięki kuźni, opisana później. O, optymalizuj wybór ekwipunku. Okej. O właśnie kuźnia. Tam się pali? To kuźnia. Tu sporządzisz magiczne bronie, żeby przejść na wyższy poziom. Okej. Mogę coś ulepszyć już? Miecz snu. Mamy dwa miecze snu. To dobrze. Mi się dużo mieczy przyda. I need... Y, dużo swords. I need more swords. Dobrze. To jest ten miecz. O! I tarcza. Tarcza snu. Która jest lepsza? Dam mu tarczę snu. A temu dam lodo... Temu... O! Dam mu... Nie, on, on głupio wygląda nadal. Zostawmy mu oryginalny hełm. I temu załóżmy ten elektroniczny. O, i ładnie. O, a jak optymalizuję, to co? Nic się nie zmienia. O, on dostał tą inną dzidę. Dobrze. Nauka obrony. Um, aha, dobra. Dzielnie broń się. Czaka, czaka, patapon. Idealnie bij w bębny, by otrzymywać wielką premię. Do obrony. Wskazówka. Do pełnego opanowania tej sztuki może być konieczny bohater obronny. Super, sugerowany poziom pierwszy. Nagroda drewniana skrzynia poziom pierwszy. Okej. Zaczynamy. Zdobywanie poziomów. Pokonuj wrogów, znajduj przedmioty i wykonuj zadania na twoim poziomie, by zdobyć maksymalne doświadczenie. Zdobywanie doświadczenia to najprostsza droga do rośnięcia w siłę. W tym celu możesz również wykonywać ćwiczenia. Broń, aż minie czas. Czaka, czaka, patapon, naciśnij um, S S A X, aby się twardo bronić. Przygotuj się. Okej. Trochę śmielej. Nie. U. Coś ty zrobił. Co to za moc? Niezły Taterazai.
Nic nie widać. Otwórz ocz-, o, o, oko. Nic nie widać. Wydaje się łatwe. I jest łatwe. Wow. Nic nie widać. A, a, a co tu do oglądania jest? Dostałeś armatą za jeden. I miałeś notebacka dużego. Taki notebook z jednym... O. Nie powinniśmy iść. Fala pokonana. Gratulacje! Spróbuj trudniejszego. Dwa. Wyzwań... Yy, wyzwania i osiągnij poziom weterana klasy. Co? Spróbuj trudniejszego. Dwa. Wyzwa- drugiego wyzwania i osiągnij trzeci poziom weterana klasy. E? Bo ja chcę drugą falę. Dawać drugą. Pon, pon, patapon. Potwierdzone. Do drugiej fali. Oj, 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 jak, jak jos za osiem, za dziesięć. Panie łuczniku. O, dobra, teraz jest za dwa. Ten Tatarazai obniża obrażenia otrzymywane od armat. Od wszystkiego. O nie, pali się. Okej. O nie, Tatarazai. Dostał stuna. <laughs> Tak to wyglądało przynajmniej. Wow, wow, ten notebook. Wow! Dajcie mi wrócić tam. Ale tego dużo. Tych armat. Nie, stun. Nie, podpalił się. Przeżyj. Nie. No uff, dobrze. Wiecie co? Mi się wydaje, że to następna fala będzie za, za trudna na nas. Fala opanowana. Zadziwiające. Czeka na ciebie niewiarygodnie silna ostatnia fala. Wymagany poziom piąty lub wyższy. Jakby coś poszło źle, wychodź. Jak wychodź? Wyjdź. Okej. To ja wyjdę. Mamy żelazną skrzynkę. Ciekawe, co w niej będzie. Jej. Misja wykonana. Druga misja. Jesz- jeszcze zrobimy dwie misje. Przynajmniej postaram się zrobić dwie misje. Wiecznie czujny koń. Wow. Ogniste napierśniki. P Z. I ognisty miecz. Ognisty miecz może być ciekawy dla mnie.
Czas gry. Trzy minuty prawie. U. Expa też trochę dostaliśmy. Okej. Idziemy. Uzbrój się w koszarach. Użyj koszar, by edytować formację wewnątrz kryjówki. Wybierz ekwipunek i zestawy umiejętności, nim ruszysz w bój. Możesz też edytować formację po wybraniu misji w głównym obelisku. Okej. Koszary. Sprawdźmy, czy ten miecz jest dobry. Ostrze tego miecza płonie magicznym blaskiem. Nie tylko rozcina wrogów, ale także ich podpala. To usypia, to pod... Ja, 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 ja chyba wolę podpalać. Wiecie co? Ja chyba wolę podpalać. Miecz snu. Tutaj bez zmian, też bez zmian. Dobrze, bez zmian tutaj robię. Jedyne co bym zrobił, to sprzedał coś. Mianowicie to. To też mogę w sumie sprzedać. To też, to też, to też. Um, um, to też sprzedam. Dobrze. I ulepszmy sobie ognisty miecz. W sumie możemy dużo rzeczy ulepszyć teraz. Ulepszmy sobie jeszcze dzidę. Łuk. Chyba wszystko nam się uda ulepszyć. Mam przynajmniej taką nadzieję. Um, hełmy i tarcze dwie. Wow. A i napiszcie mi w komentarzach, czy wolicie takie właśnie dwudziestominutowe odcinki, takie mniej niż dwudziesto, czy takie półgodzinne. Według mnie takie krótsze będą właśnie idealne. Bo nie będziecie się nudzić na moich odcinkach, tak jak zwykle. Co nie? Bo się bardzo nudzicie. Bo mało osób to ogląda. No i akurat wszystko ulepszyliśmy idealnie. Dobrze. To chodźmy. Obel... czy główny obelisk. Nie widać olbrzymów, to nasza szansa. Najpierw przepraw się przez pole olbrzymów i znajdź jaskinię męstwa. Jaskinia męstwa? Zło uwolnione z naczynia drzemie w owej jaskini. Jakież to zło? Demon? Potwór? Um, niestety nie pamiętam. Ja też nie. Nie pamiętam nic, co stało się zanim obróciłem się w kamień. Ach, to efekty uboczne legendarnej mocy szczątków bohatera, które uwolniły cię z kamiennej klątwy. A może po prostu masz słabą pamięć? <laughs> O nie. Bezpieczeństwo bezpieczeństwem, ale odwiedźmy tę całą jaskinię męstwa i spójrzmy na to samozwańcze zło. To się nazywa duch walki. O tak!
Okej, ale ja jeszcze nie chcę iść na pole olbrzymów. Chcę jeszcze sk- chcę skończyć samouczki dzisiaj w tym odcinku. Atakuj zdobywając skrzynię i unikaj ataków. Obrona na nic się nie zda, gdy mierzy w ciebie wielkie działo. Obserwuj jego ruch i rób uniki. Pon pata pon pata. Sugerowany poziom pierwszy, nagroda drewniana skrzynia, poziom pierwszy. Nauka ataków i uników. Let's go. Sprawdźmy, jak, jak nam się uda zajść. Coś czuję, że tu będzie dużo skrzyń. Tryb bohatera. Bez, bezbłędnie traf cztery bity komendy, by zdobyć punkty perfekcji i wejść w tryb bohatera. Naucz się komend i sposobów, by, wy, by wyko- do ich wykorzystania na ekranie zmiany klasy. Ćwicz ataki i uniki. Użyj na manewru pon pata, aby uniknąć ataku i ataku pon pon, aby otworzyć skrzynię skarbów. Obrona to za mało, by stawić czoła tym olbrzymim działom. O kurde. Na, dobra, naciśnij pon pon pata, pon pata pon pata, gdy tylko się zacznie. Gdy tylko się zacznie. Osta... O, od razu, dobra. A ja. Teraz pon pata, pon pon pata pon. No dobra. O nie! Uciekamy! Skrzynka! Run! Niszczymy to. Chcę więcej skrzynek. O nie. A, ucieczka. Jej. O, kolejna. O nie. Ucieczka. Dobrze, niszczymy to. O nie. Czemu to działo tak strzela? Come on. Kto je ładuje? Jest. Nie dostaliśmy z tego nic. Ale oszukali nas. Ale oszustwo. O nie. Zostaw. Nie to! Nie chciałem tego! Oj, jak zrąbałem. Nie zniszczymy tego przeze mnie teraz. Nie. Tak byśmy chyba nie, nie zniszczyli tego na tym poziomie. No, nie zniszczylibyśmy tego. Nie, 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 nie pękłoby. No ale dostaliśmy dwie skrzynki. Trzy, bo jeszcze na, jeszcze mamy nagrodę. Okej. Poziom pierwszy. Ognisty róg. Łuk snu. Hełm błyskawicy. Okej, czy my będziemy mieli wszyscy hełmy?
Okej. Obrażenia Hatapona, Jeżu. Kiedy armia, której przewodzi Luki, została przebudzona przez popielone szczątki bohatera, uzyskała nową moc. E, niż e, żywio, nić żywota, tarcza plus sztandar. Sztandar Hatapona zostaje natychmiast na, na, e, natchniony mocą tarczownika. Kiedy towarzyszy mu wojownik klasy Taterazai, Hatapon zyskuje odporność na wszelkie obrażenia. Uuu, ciekawe. E, mamy coś tu ciekawego? Miecz snu, nie. Hełm. No, załóżmy mu ten hełm, on <laughs> wygląda dziwnie, ale... Mm, trudno. W lodowym hełmie by wyglądał lepiej? Czy nie? W lodowym wygląda lepiej, mi się wydaje. On będzie miał... Niech ten ma błyskawicy. Ten ma tak. Albo nie, ten ma ten, ten ma ten. Dobrze. Dobrze. Możemy kolejną bitwę. Ostatnia. Nauka marszu i skakania. Naprzód pom pom patapon, skok don don czaka czaka. Użyj tych dwóch komend i przekonaj się, jak daleko z nimi zajdziesz. Sugerowany poziom pierwszy, nagroda drewniana skrzynia. Poziom pierwszy. Ostatnia misja dzisiaj, moi drodzy. Tej nocy spoczniemy. Sztandar Hatapona. Sztandar Hatapona to wyjątkowy mi- mistyczny skarb przekazywany przez pokolenia czcigodnych chorążych Hataponów. Cieszy się świętą ochroną potężnego bóstwa, dzięki której Hatapon jest niewrażliwy na wszystkie efekty sztu... statusu. Nawet gdy całą armię Pataponów zaklęto w kamień, sztandar Hatapona uniknął klątwy, zostając ostatnim promieniem nadziei. Don Don czaka czaka! Skocz i przekonaj się, gdzie wylądujesz. Skacz, by schwytać niebieskie kule i zwiększyć prędkość marszu. Skacz, aby schwytać czerwone kule i zdobyć premię czasową dwunastu sekund. Przygotuj się. Okej, zobaczmy. Ja, i, i, ja wolę mieć tak kamerkę, żeby tutaj patrzeć. Albo po prostu będę sobie za, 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 zaglądać. Teraz skok. Okej, idziemy. O, kolejny speed. E, dostaniemy go? Powinniśmy dostać. Tak. O nie! O! Łap to! Uff, dobrze. Więcej speeda. W sumie nam się... Nie, teraz nam się nie, nie, nie przyda ten speed. Teraz trzeba pchać do przodu. Szybko.
Nie, nie cenimy skrzynki? O, dostaliśmy, dobrze. Ale pieniędzy nie podniesiemy. Dobrze. Jak na razie idzie ciekawie. Dobrze, idziemy. O. Zróbmy tak teraz. I, i czy wylądujemy na tym? Wylądujemy. Dobrze. O, tam jeszcze te. Czasowa. Okej. Widzę kolejną skrzynkę. trzydzieści sekund dostaliśmy, wow. O, skrzynka, czas. Okej. Idziemy. O, ta misja chyba będzie trwała najdłużej, coś tak myślę. Okej. Idziemy. Chcę srebrną skrzynkę. A jestem pewien, że następna skrzynka to będzie właśnie srebrna. Or not. Smutek. No trudno, to może następna będzie srebrna. Ale już do srebrnej nie dojdziemy. Smutno mi trochę z tego powodu, ale no, ale poziom trzeci przynajmniej mamy skrzynki. Zdobędziemy to! Jest, uff. Idziemy. O, czasu więcej. Dziękuję. O, jest srebrna! <gasps> Idziemy po srebrną! Tak! Srebrna! Give me silver chest. Give me silver. Silver chest. Yes. Idziemy.
O nie! Uff, dobrze. O nie, dobra i chyba tyle. D- dalej nie zajdziemy. Klucz! Klucz! Nie, klucz! Do czego jest ten klucz? Chcę wiedzieć. Do czego jest ten klucz? Nie dowiemy się nigdy. Zabierzemy tą tajemnicę do grobu. Nie wiemy, co to za klucz. A jestem ciekawy. Bardzo. Misja zakończona. Wow. To był długi odcinek. A jeszcze się nie skończył, trzeba otwierać. Wiecznie czujny koń. U, ognista włócznia, coś nowego. Łuk snu. T- tarcza oka, jakimś ulepszeniem. I wiecznie czujny koń znowu. Okej. Jej. No i tutaj się kończy. E, korzystanie z, ze zbrojowni. Przejrzyj sprzedaż w zbrojowni za Kajing. Nieużywane przedmioty i materiały. Naciśnij przycisk kwadratu Z, e, A, aby przeczytać przeglądane wcześniej wskazówki. Zbrojownia pomoże ci przygotować się do przeszłych misji. Przyszłych misji. Przeszłych to trochę by było bez sensu. Koszary. I zoptymalizujmy szybko, żeby było. O, idealnie. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. dwadzieścia sześć minut i jak kończymy, będzie pewnie trzydzieści sekund, więc pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie, dobrze się bawcie. Mam nadzieję, że ta seria będzie trwała jak najdłużej, a my się widzimy już w kolejnych filmach Pataponów, które będą niebawem, będzie ich bardzo, bardzo dużo. Tak więc trzymajcie się, to było na tyle. Sayonara, mina i cześć!